Siemano widzowie, w dzisiejszym odcinku zobaczycie, jak udało mi się wygrać skina F N C S totalnie za darmo. Naprawdę bardzo dużo działo się w odcinku i mieliśmy dużo momentów załamania, ale nie poddaliśmy się i graliśmy do końca, więc będę mega wdzięczny, jeżeli zostawicie łapeczkę w górę pod filmikiem, subika z dzwoneczkiem, bo ponad siedemdziesiąt procent osób dalej nie subskrybuje kanału, no i nie zapomnijcie wpisać kodziku kubx w sklepie Fortnite. Trzymajcie się i miłego oglądania. Elo!
Różowy skin sto dziesięć dla
Jeden. A ja wychodzi.
drugiego. Będzie uciekał.
White, white. dwadzieścia white, dead. No lecę, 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 lecę na drugiego.
Aha.
O! To? Dead jeden.
Nice. Goń tego drugiego.
Na mnie drugi. Dead. Get fuck out! No tu jest. Na mnie dead też.
W środku budynku jeszcze powinien być.
Dead.
Dead.
Ja będę, ja na tego haju wbijam. Tylko save wbijaj, żebyś nie padł.
trzydzieści white.
Dead. Tutaj kolejny team jeszcze strzela nam.
No, strzelali gdzieś.
Pomyliłem? trzydzieści?
To nie da.
sto? Dead jeden.
Nice.
White. Na mnie box. Podmijam. Trzymam. Nice.
Dead, dead.
No już powiem, tarapaty tu mieliśmy. <laughs> Dawaj go. siedemdziesiąt?
Co?
Nice.
Dead. Bija się mi sto pięćdziesiąt, jestem dead. Tam max damage. Nice. Na mnie masz Fiza chyba.
I on, co, co nie, oni ogarniają. A! A! pięćdziesiąt, krak też.
Co? No, nie, nie strzela mi pompa. Zero mają we dwóch.
Ja to też mam zero matsa, dobra. Go next. A! Ale na spokojnie, chill. Na mnie jest.
Lecę z tobą, idą. Tak?
White. Dead.
zero, zero, dziesięć P.
Goni mnie. O, ja nie mam jak.
Co?
Nie miałem jak się zabudować. A to był jakiś fusza. Fusza. I na dół wchodzą, zeszli na dół.
Idę od, idę od drugiej strony. Umarłem. No to są dwa teamy jak coś. Możesz uciekać po prostu.
No i uciekam.
dwadzieścia P. Daj, zabijmy go. Full box.
Dead. Coina daj zaraz, jak się uleczysz. Miałem gdzieś tutaj.
Co? Full box. Nice, dead.
Ja tu potem wrócę.
Więc.
Nie mam... Kurna, no nie miałem mamo w niczym, no.
Siedź na sejfie.
A, ja mam jeden już. Nie mam matca jeszcze. Mogę być dead. Masz sto osiemdziesiąt maca. Nice, Jezu, Jezu. Wiesz? Mów, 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 wiem czego.
Co? Nie żyje.
Macy daj, macy daj.
Puść, puść, puść.
Nie mam maca, daj macy.
Masz, masz. Meda jeszcze masz to.
Nie, no nie zdążyłem, no. Kręciłem już boksa i on mi plecy zrobił, no. Ja nie miałem macy jak zabudować tam cię bardziej.
Ma dziesięć H P dosłownie. Ja mam zero ammo do wszystkiego.
Mogę ci dać?
Dead.
Nice. Ta, na mnie, na mnie, na mnie, na mnie.
Dawaj, dawaj.
Ja mam jeden, no właśnie.
Dead.
Dawaj, lecimy w niego.
Oj, do drugiej.
dwadzieścia?
Dead, dead.
Nice.
Dead.
Ten na mnie też. Jezu, chłop, nie wiem, mam taką pompę jeszcze do dupy. Nie, biorę na razie tą, dopóki mam S M G. A, nie mój.
Co? Dead.
Nie. Uuu! Denerwuje mnie ta gra, denerwuje mnie ta gra, denerwuje mnie ta gra. Jaki jestem słaby, co jest? Wal od razu, dawaj. dwadzieścia sześć.
dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt dałem.
Krak, a ucieka, do zona. pięćdziesiąt krak, ucieka dalej.
Ja dobijam swojego.
White, tak gra pięćdziesiąt pięćdziesiąt.
Jestem.
Dead, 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 dead. Nie no, ucieka ładnie pan. Próbuję swojego dalej.
Tak?
jeden H P dead. Kolejny leci do ciebie. To?
Co? Dead.
A jednak nie dostał sto. Dawaj, na, lecimy na niej. Tak, dwadzieścia trzy.
Dead.
Biorę medalion. Ja jestem takim bambikiem.
Full box. sto. Dead, jeden.
Na mnie siedemnaście, nice. Oho! Oho! Oho!
Patrzę jeszcze ma.
jeden H P, jeden H P. dwadzieścia sześć white. siedemnaście, nice.
Dead. Zrób rita, zrób rita.
Mam.
I w prawą ścianę.
Dawaj go, trzy, cztery, go. Dead. Jestem z tobą. Spróbuję go.
sto.
White. Dead. Matko jedyna, zawału dostałem. Spróbuję go.
Już jestem.
Kła...
trzydzieści white.
Kła.
Dead. Fuck.
Ja mam... Kłak.
Chyba wczoraj jakaś imprezka była, co?
Nie, nie, nie. Mi się biją, za mnie ostro. Zabili się chyba.
Co?
Dead. Zabiłem, zabiłem go. I ostatni do zona leci, to jest ostatni. A, nie no, ja mam tylko sześć killi, to jest wstyd, wstyd, wstyd dla Kuby.
No way.
Wstyd, wstyd, wstyd. Ale dobrze gra siadła, dobrze gra siadła. Aktualnie, no i wróciliśmy, no i top trzydzieści, no i taką gierkę było właśnie potrzeba było. Leci na mnie. Jeden H P ma. Kurda, gonić go?
No dawaj za nim.
Dead.
Płynie gość nas, płynie gość nas, chodź, chodź.
Tam go, no niżej jest. Tak, white.
Zero. Tak, full box. Nie, przecięli, chodź do prawej.
Uważaj, kolejny team, kolejny team.
Chodź do prawej, chodź do prawej.
Ja jestem dead, odedytowałem jak debil to. Ja nie mam nic, ja mam tylko trzysta drewna. Mam dwa flopery, chilluję.
I bigi od razu. To jest, jest. Prawo góra, chodź.
Na mnie, na mnie, pa! Na mnie jest knock.
Co?
Kolejny się bił.
Next team. Co?
Kurna, no.
No nie.
Ta gra dzisiaj mnie wali, ta gra... Nie chce mi się.
Nie ma maca, nie ma maca. pięćdziesiąt white, pięćdziesiąt white.
dwadzieścia cztery white.
Dead. Albo od drugiej strony, albo kolejny team. Box, box, box na mnie, box!
Next team już teraz. Idę, idę, jestem.
White. Jeden K P, dead.
Nice.
Arab Bambiku. Resonate. Ej, do drugiej.
Na mnie.
On ucieka grapplerem, no.
trzydzieści white, dead, dead.
Zabierz go?
Tak. Chodź, ja go biorę też tam, na tamto body.
Dawaj, dawaj, <laughs> dawaj.
I siedzimy na dwóch kartach.
I tutaj, co? Tutaj.
A, dawaj go.
<laughs> To se postoją teraz na karcie. <laughs> Dwie karty tutaj są. <laughs> Pa, lecą, lecą. Ej! Susku! Ja walę! Halo! Nie gadaj. We lost him. We lost him. We lost him. <laughs> Biedny. O, jeden K P dead. Dobra, uff, już myślałem. Dobra, jakiś low groundzik.
No, halo. Prąd mi wywaliło.
O kurna. No ja mam chłopa jeszcze w boksie, mi się nie chce. Nie, to jest tragedia dzisiaj. No ja robię boksy i mam chłopa w boksie.
Ej, to jest taki unlucky. Nie miałem dosłownie prądu na dwie minuty.
Co? dwadzieścia sześć white.
dwadzieścia cztery dead.
Zabierz go?
Tak, to jest milion teamów. Jestem dead.
Bota nie możemy zabić?
Nie, nie, no ja jestem dead. To jest next team.
No, nie da się nic zrobić. Nie tańcz, nie tańcz! Nie troluj, nie troluj. Podnoszą się, podnoszą się!
Gdzie?
Na mnie!
Po sprayu.
Buddy dobijaj.
dwadzieścia.
Biłem buddy, dostałem killa.
Gonię go.
czterdzieści sześć white, czterdzieści sześć white. Na lód nam wylądowali.
Uciekam.
White. Ja walę. Zabierz?
Dead, dead.
Nice.
Tak.
Plecy pa.
Do lewej, pa, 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 pa.
White, white, white. Dead, powaliłem, lecę buddy. Nie wiem, gdzie on zleciał.
Jestem z tobą, stój, stój, stój. Na mnie jest ta soluwa, chodź, chodź, chodź.
A, dawaj, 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 dawaj.
Tu, Alin, Alin. Co?
Dead. Chłop, trzeba iść do tego, do góry.
Idę do ciebie.
Chłop tutaj.
O, pa, wita, wita, solo. Co? Zero, zero. Nice. Masz macy.
Masz popery coś?
Nie, nie, nie mam nic.
Dobra, deep.
pięćdziesiąt. Co? Dead. Ja mam zero.
Nice.
Miał medy?
Miał meda, miał, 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 miał.
O, chodź, wita, chodź, chodź.
A, jestem gdzie?
Co?
Dead.
Dead. O, solo na mnie. Full box.
Dawaj.
Dead.
White, dead, nice.
Trzymam wszystko. Dobijaj.
Góra, góra, uważaj.
W boksie sto. Dead.
Ale... Ten na mnie też?
Nie moje.
Ja wbijam na dół.
Gramy chwilę.
Dałem tika jeszcze, dałem tika, dałem tika, więc git.
No.
Na, na low groundzie dwóch nie ma, dwóch nie ma w ogóle meda.
No, to
Zabijają się. Leć na te medkity. To się kameruje, to się kameruje wszystko. Dawaj, dawaj. Trzy, same solo. Dawaj, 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 dawaj. To teraz.
Yeah.
Let's fucking go! Dobra gra! Dominacja genetyczna na turnieju o skina. Umiejętno top dziewiętnaście.